Witamy w kolejnym odcinku Movement Vloga. Tym razem wybrałem się do Finlandii. Jesteśmy w Helsinkach. Jakieś spoty są, ale ciągle pada. Zimno. Znalazłem grupę na Facebooku. Znalazłem tam też lokalizację miejscówek. Chodzę po nich, ale tam jakoś tak dziwne te miejsca. W sumie znalazłem chyba dwa spoty takie konkretne, a takie reszta to właśnie coś takiego, nie? Albo jeden skok. Idziemy dalej szukać spotów. Krople wody spływają po moim ciele.
Hej.
<laughs> Ale
Podnieś.
zajadamy się truskawkami. Będziemy płynąć promem. Jest cudownie. Polecam. Helsinki. Drugi dzień wiosny. Idziemy pochodzić po ruinach i deszcz będzie na mnie padać. Słyszeliście? To nadal deszcz pada. <laughs>
No ja chciałam powiedzieć, że to jest szwedzka twierdza obronna wyspa, która broniła dostępu do trzech państw: Rosji, Finlandii i Szwecji, i do tego służyła. I tu wojsko stacjonowało, wytrwałe wojsko, a nie takie tutaj ciapy, że im zimno.
No bo zimno jest. Taki Manhattan. Trochę. Tu też coś jest. Może jednak coś tu nagramy. Ciekawa architektura. Zawsze coś innego.
Tak jak myślałem. Murki z rurkami, wszystko daleko od siebie. Jak mówiłem, przed chwilą padało, padał śnieg. A zaraz słońce wyszło. Jaki puścisk. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Ej, niby mokro, ale jest grip. Rzeczy zabezpieczone. Trochę serce mi wali, ale zaraz przejdzie. Nie lubię samemu takich akcji, wolę z kimś. To jakoś tak raźniej i człowiek się nie stresuje, a samemu to <clears throat> tragedia. Pokażę tylko jeden skok. Reszta wygląda bardzo podobnie. No. A tam jeszcze kolejne. Raz, dwa, trzy. Widzimy się u góry. Tak myślałem. Karbowane.
Robimy dzidę. Idziemy na drugie osiedle. Może tam będą lepsze warunki. Oj, oj, oj. Zaczął padać śnieg. Konkretnie. Nie jest aż tak zimno, bo nie wieje. Ale pada śnieg. A tu skoki wszędzie. Masakra. Nie, ale jak sypie. Za dużo chodzenia, obczajania. A miało być tak pięknie. Miał być trening dzisiaj. Pogoda nie chce, żebym poskakał, nie?
What can I say to you? What can I do? What can I say to you?
Jeszcze 2 godziny temu walił śnieg. A teraz niu, niu, świeci słońce. Ale dobrze. To dachy wyschną. Wrócimy tam. A może jutro. Chyba że dzisiaj starczy czasu. A na razie korzystam i trenuję. Trenujemy, trenujemy. No. Ale już jestem styrany. Fajnie by to wyglądało. No wejdźmy. A co tutaj?
Murkolandia nagle jest. Jest. Nie, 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 ja już tam nie idę, nie chce mi się, nie. Pierwsi wysiadamy, niesamowite. Już jesteśmy w domu, jeszcze tylko do Wrocławia pociągiem i czekamy na Beatkę. Mamy też kierowcę Habra. No. Kolejna podróż zakończona sukcesem. Subskrybujcie, lajkujcie. No i widzimy się w następnym odcinku. Jesteśmy na spociku jakimś. Takim dosyć... Tu coś jest, tam coś jest. Tu coś jest, ale dachowanie w tym kraju to jest łatwizna. Proszę, pierwsza drabinka na sam dach. No obok druga drabinka, no tu już trudniej wejść. A co tutaj? Drabineczka. Na sam daszek. A tu jeszcze kolejna. Oj. Ale ciągle pada. Ciągle pada.
Asfalt ulic jest dziś śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w marszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę.